Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czy narcyz ma cię za głupiego? Spotkałeś narcyza, wtedy jeszcze nie wiedziałeś, z kim masz do czynienia, że istnieje coś takiego jak narcystyczne zaburzenie osobowości i akurat ty natrafiłeś na taką zaburzoną osobę, natrafiłeś na psychopatę. Wpuściłeś narcyza do swojego życia. Oczarował cię, zakochałeś się w jego iluzji, w jego roli, którą odgrywał specjalnie dla ciebie. Stał się tym, kim chciałeś, by był. Narcyz uważa, że brakuje ci inteligencji, że brakuje ci rozsądku. Narcyz myślał, że jesteś głupkiem, że udaje mu się to wszystko, a ty się nie zorientowałeś. Narcyz wie, że jest beznadziejny, wie, że na ciebie nie zasługuje. Wie, że gdybyś wiedział, kim jest naprawdę, to szkoda by ci było nawet za nim splunąć. Narcyz myślał, że musisz być głupkiem, żeby się z nim związać, bo wiedział, że jesteś lepszy od niego i zasługujesz na kogoś lepszego. Narcyz wiedział, że nie chce dla ciebie dobrze. Jednym z kluczowych czynników uzależniających to, czy narcyz do ciebie wróci, czy nie, jest to, co o tobie myśli. Jeśli myśli, że go nie przejrzałeś, że nie wiesz, kim jest, jeśli myśli, że jesteś głupkiem, to będzie usiłował wrócić. To jest zależne od tego, jak zakończyła się wasza relacja, przez co przeszedłeś, co ci zrobił. To zależy tak naprawdę od wielu czynników. Po związku z narcyzem musisz wyciągnąć wiele wniosków. Masz wiele lekcji, wiele zadań domowych do odrobienia.
Pewnie zastanawiasz się, co źle zrobiłeś, jak poprawić swoje zachowanie, co zrobić, by uniknąć tego w przyszłości. Nie jesteś już taką samą osobą, jaką byłeś wcześniej, zwłaszcza kiedy odrobiłeś lekcje, kiedy wyciągnąłeś wnioski. Nie reagujesz już tak samo. Pewne rzeczy nie robią już na tobie żadnego wrażenia. Nie postępujesz już tak jak dawniej. Nie jesteś już tak podatny na manipulacje toksycznych osób. Narcyz nie ma już nad tobą takiej kontroli jak dawniej. Nie ma na ciebie już takiego wpływu. Niestety część osób, pomimo wiedzy, że mają do czynienia z narcyzem, albo dalej z nim będzie, albo do niego powróci, pomimo tego wszystkiego, co im zrobił. Potrzebujesz wdrożyć w swoim życiu odpowiednie zmiany, odpowiednie korekty. Dopiero wtedy narcyz zauważy to, że się zmieniłeś, że jest coś inaczej, że nie jesteś już taki podatny, że nie dostaje już takiego paliwa jak wcześniej. Podstawową rzeczą, jaką musisz zrobić, jest dostrzeżenie swojej wartości, odbudowanie swojej wartości, swojej pewności siebie. Musisz stać się dla siebie najważniejszy. Gdy to zrobisz, gdy tak się stanie, to narcyz to odnotuje. Nie będzie cię już lubił, nie będzie już tak zainteresowany. Zacznie cię izolować, zacznie cię oczerniać, utracisz kontakty, znajomych, przyjaciół. Może nawet członkowie rodziny się od ciebie odwrócą i wezmą stronę narcyza. Narcyz zacznie patrzeć na ciebie jako na kogoś lepszego od niego, a to przecież niedopuszczalne. Prędzej czy później się przebudzisz, może już się przebudziłeś i nie jesteś już dłużej podatny na jego wpływy, nie jesteś już oczarowany. Jego zaklęcie, jego czar prysł. Zyskałeś sporo wiedzy, doświadczenia, masz sporo zdrowego rozsądku. Narcyz już ci nie imponuje. Nie imponują ci jego rzeczy materialne, nie imponują ci jego fałszywe maski, fałszywe role, które odgrywa dla otoczenia.
Masz już zupełnie inne podejście do życia, masz własne zdanie, masz inny światopogląd i inne nastawienie. Nie chcesz już za wszelką cenę być z kimś. Nie myślisz już w kategoriach ideałów i wartości, że wszyscy ludzie są równi i tacy sami. Kiedyś byłeś zupełnie innym człowiekiem. Kiedyś byś odpowiadał narcyzowi natychmiast i tłumaczył się ze wszystkiego. Wysyłał zdjęcia na potwierdzenie tego, gdzie jesteś i czy aby przypadkiem nie kłamiesz, czy aby przypadkiem go nie zdradzasz. Nieraz pewnie wysyłałeś mu zdjęcia, które potwierdzały to, co robisz, to, gdzie jesteś, to, co kupiłeś, a jemu tylko o to chodziło, by mieć nad tobą kontrolę. Nawet gdy narcyz traktował cię jeszcze poprawnie, to cały czas starałeś się mu pomóc. Przedkładałeś jego interesy ponad swoje własne. Narcyz to wszystko doskonale pamięta. Pamięta twój stan psychiczny i emocjonalny. Stworzył i przechowuje w swoim umyśle zdjęcie twojego stanu, w jakim byłeś. Wie, jak do ciebie mówić, wie, jak tobie odpowiadać. Wie, jakiej maski używał, wie, jak na ciebie patrzył, co o tobie myślał. Dlatego też uważa, że ma nad tobą przewagę, że może cię wykorzystać. Wie, że może posłużyć się podstępem i robić ci te wszystkie okrutne rzeczy. Narcyz zapamiętał, jaki byłeś i zakłada, że zawsze już taki będziesz. Nawet w sytuacji, gdy pójdziesz naprzód, poczynisz konieczne zmiany w twoim życiu, wyciągniesz wnioski, odrobisz lekcje, odrobisz zadania domowe, zmienisz się na lepsze, będziesz pewny siebie, odbudujesz poczucie własnej wartości. Nawet wtedy narcyz może nie zaakceptować tego, że się zmieniłeś. Czasem narcyz może myśleć, że jesteś zły o to wszystko, przez co przeszedłeś, czemu cię poddał, co ci zrobił, choć w jego umyśle dalej jesteś tą samą osobą, z którą miał do czynienia wcześniej.
Narcyz nie dostrzeże zmiany, dopóki się go nie pozbędziesz, dopóki nie wyznaczysz granic, dopóki go nie zablokujesz, dopóki nie będziesz stosować braku kontaktu. Jeśli go nie zablokujesz, jeśli nie będziesz stosować braku kontaktu, to uzna, że się nie zmieniłeś. Dalej będziesz dla niego tą samą naiwną, głupią osobą, którą może wykorzystywać, która zasługuje na wykorzystywanie, bo jest głupia i naiwna. Tak właśnie myśli narcyz. Uważa, że na to wszystko zasłużyłeś przez swoją naiwność i głupotę. Zaufałeś narcyzowi, a on wykorzystał twoje zaufanie, wykorzystał twoją empatię, wykorzystał wszystkie twoje pozytywne cechy i użył ich przeciwko tobie. Narcyz wykorzystał twoje zalety na swoją korzyść. Nigdy ich nie cenił, nigdy ich nie szanował. Dlatego też uważał cię za słabą jednostkę, uważał cię za kogoś głupiego. Narcyz gardzi miłością, gardzi rzeczami, cechami, uczuciami, wartościami, które ty cenisz, które są tobie bliskie, które mają dla ciebie wielkie znaczenie. Narcyz nie będzie cię uważać za głupiego czy słabego, tylko w sytuacji, gdy stanowczo mu się sprzeciwisz. Wtedy ma tylko dwie opcje do wyboru. Albo to uszanować, albo cię zostawić i zastąpić kimś innym. Narcyz uważa, że jesteś głupi, bo udawało mu się tak długo cię oszukiwać, tak długo cię wykorzystywać. Jeśli chcesz pokazać narcyzowi, że jednak nie jesteś głupi, musisz rozpoznać jego manipulacje. Musisz być świadomy jego manipulacji. Musisz zyskać większy stopień świadomości i zrozumienia tego, z czym się mierzysz. W przeciwnym wypadku będziesz tylko skrzywdzony ponownie i ponownie. Narcyz cię okradnie ze wszystkiego, co tylko się da.
Obedrze cię z godności i nie będzie miał dla ciebie za grosz szacunku. Narcyz zabierze ci wszystko i nie dostaniesz nic w zamian. Twoja życzliwość, twoja uprzejmość, twoje najlepsze cechy narcyz odbiera jako słabości. Dla niego to oznaka głupoty. Wykorzystał twoje chęci pomocy, polepszył swoją sytuację życiową twoim kosztem. Zostałeś zmanipulowany i oszukany przez kogoś, kto oszukuje ludzi całe życie. Nawet swoich rodziców też oszukiwał. Nie jesteś pierwszy i nie jesteś ostatni. Nie jesteś naiwny. Po prostu nie wiedziałeś, że takie ścierwo chodzi po ziemi. Musisz całkowicie zmienić swoje zachowanie, swoje nastawienie, bo to, jak postępowałeś do tej pory, ci się nie przysłużyło. Narcyz w żaden sposób nie dodał nic wartościowego w twoim życiu, a nawet jeśli myślisz, że coś jednak było wartościowego, to bilans jest oczywisty. Bilans jest mocno ujemny, nawet biorąc pod uwagę kilka plusów. Narcyz nie chce, żebyś się rozwijał. Nie chce, żebyś był lepszym człowiekiem. Dlatego też nie powinieneś być z narcyzem. Nie powinien on być żadną częścią twojego życia. Jedyne, co może robić narcyz, to na tobie żerować, być pijawką, być pasożytem, odżywiać się twoją energią, twoimi zasobami. Narcyz będzie tylko od ciebie brał w nieskończoność, nic nie dając w zamian. Odrób lekcję, wyciągnij wnioski. To było kiedyś, a teraz jest teraz. Wiesz już, kto to narcyz. Wiesz już, że to pomyłka natury. Wiesz już, że ta osoba, którą pokochałeś, nie istnieje. Musisz się zmienić na lepsze. Musisz się rozwijać. Stać się silniejszym. Nawet jeśli to ciężka droga poprzez ból i cierpienie, trudne czasy tworzą silnych ludzi.
Staniesz się silniejszy i nie popełnisz tych samych błędów w przyszłości, a nawet jeśli znów ktoś cię oszuka, to szybko z tego uciekniesz, nie ponosząc takich dużych strat. Musisz nauczyć się oceniać ludzi, z którymi warto się zadawać, a na których szkoda nawet minuty twojego czasu. Musisz być świadomy, że wokół jest cała masa manipulatorów i toksycznych ludzi. Gdy odrobisz lekcję, to narcyz zauważy, że zmądrzałeś. Zauważy, że jesteś świadomy tego, co chce zrobić, że poznałeś się na jego gierkach, że poznałeś się na jego manipulacji i nie będzie już chciał z tobą grać dalej, bo narcyz gra tylko z tymi, z którymi wie, że wygra. Nie będzie już chciał wrócić. To właśnie wtedy narcyz odchodzi i nigdy nie wraca, gdy wie, że ty już wiesz, że wiesz, kim jest i wiesz, jaką sam masz wartość. Dowiedziałeś się, doszedłeś do tego wniosku, że zasługujesz na więcej. Narcyz nie będzie już w twoim otoczeniu, bo teraz stanowisz dla niego za wysokie progi. Gdy odrobisz lekcję, to narcyz zniknie bardzo szybko, bo odpowiedzialność i wstyd to rzeczy, których chce uniknąć za wszelką cenę. Jeśli narcyz dalej do ciebie wraca, to dlatego, że uważa, to dlatego, że myśli, że dalej jesteś głupi. Myśli, że dalej nie wiesz, co usiłuje, że nie wiesz, jaki ma plan. Więc może potrzebujesz zmienić swoje postępowanie, zmienić swoje zachowanie. Może potrzebujesz jeszcze kilka lekcji, jeszcze kilka podcastów, jeszcze kilka sesji, jeszcze kilka tygodni. Narcyz nie pozbywa się ciebie dlatego, że ty zrobiłeś coś źle, że ty zrobiłeś coś nie tak. Narcyz pozbywa się ciebie tylko i wyłącznie z powodu jego egoistycznych pobudek. Ty nie masz z tym nic wspólnego, ale odbierasz to osobiście. Wcale nie potrzebujesz się zmieniać czy robić dla niego więcej czy lepiej. To nie jest problemem.
To narcyz jest problemem i cały czas nim był. Narcyz odszedł, dlatego że wszystko robiłeś prawidłowo. W końcu miałeś już tego dość i się sprzeciwiłeś. Przestałeś tolerować jego beznadziejne, jego naganne zachowanie. Powiedziałeś stop przemocy psychicznej i emocjonalnej, nawet gdy było to instynktowne. Postawiłeś na siebie, postąpiłeś prawidłowo. Zdałeś sobie sprawę z tego, jaką sam masz wartość. I to dla narcyza jest wystarczający powód, żeby cię zostawić. Wtedy właśnie narcyz ucieknie, zostawi cię, porzuci i znajdzie kogoś, kogo uważa za głupiego, za naiwnego, za nieświadomego. I gry zaczną się na nowo. Gdy narcyz uważa, że jesteś mądry, to do ciebie nie wróci. Definicja głupca. Zna prawdę, widział prawdę, ale dalej wierzy kłamstwom. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.